Witajcie, moi drodzy, z tej strony Szpaku Szpakowski, witam was w Hearts of Iron 4 na modzie Fuhrerreich francuską huntą. Moi drodzy, to są te dni, w których zbliżamy się już do samego końca, do samej wygranej, do zniszczenia całkowitego naszego przeciwnika, ale tylko właśnie została jedna rzecz. Co my chcieliśmy zrobić, co my chcieliśmy osiągnąć? Wiem, że szkoliliśmy sobie dywizję i to trochę tych dywizji było. Ej, ja teraz się teraz zastanawiam, a gdyby ich przepołowić na pół? Gdyby ich przepołowić na pół, bo wiecie, chodzi o to, że połowimy ich na pół, nie, bo tutaj nie mogą przepływać, nie mogą przepływać ich konwoje, więc tutaj nie mogą dostawać zaopatrzenia. Gdybyśmy polecieli takim szturmem właśnie w góry, w Sudety i tym podobne, tylko to będą pancerze, nie? Pancerze, nie ma pancerzy, nie ma żadnych fortów. Nie ma, w niektórych miejscach są, ale znaleźlibyśmy miejsce jakieś wzgórza, tutaj, tutaj. To mogłoby pasować. Zdobylibyśmy Drezno. Tylko potrzebowalibyśmy jakiejś takiej jednej fajnej armii, która mogłaby upilnować trochę front. Może wy? Czekajcie, bo was jest tutaj... Podłączcie się tu. No właśnie. No i teraz to wygląda troszkę inaczej. Tutaj nie potrzebujemy, znaczy tu jest potrzebna armia, tu jest potrzebna... W wielu miejscach jest potrzebna ta armia, bądź co bądź. Dlatego to może być dodatkowy problem, ale spoko, na razie latają za nami nasze kasy. Tutaj już bitwa powietrzna o ten rejon się skończyła, więc nasze w ogóle się myśliwce chyba skończyły. Wy wiecie, co możecie zrobić? Powiększyć się o 1000. I możecie próbować walczyć gdzieś tu. Spróbujmy teraz zyskać dominację w powietrzu, ale taką całkowitą, taką dominację, że jakiej dominacji nigdy nie było. Tu możemy wystawić kolejne 1000, mamy tych myśliwców już naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie tu, nie, to są kasy. Was bym chciał wystawić, proszę bardzo. 1000 samolotów nowych, które będą latały gdzieś tu i tu i tu. Mogę zrezygnować, <clears throat> Was mogę zrezygnować z tego punktu Here. Bo nie widzę potrzeby, abyście teraz się bili. Nie no, spoko, to są fightery dwójki, tak, to są Focke-Wulfy, tylko te Focke-Wulfy coś tutaj biją. Myślę, że jak będziemy mieli nowe myślę, że jak będziemy mieli nowe modele samolotów, to wtedy będziemy mogli coś porobić. Znaczy udoskonalić się za pomocą expa. Oczywiście aluminium musimy ściągnąć, amelinium, gumę też by się przydało, tylko od kogo? No UK, wiadomo, no. Chociaż nie. No. Możemy od kolonii, po to je coś mamy, żeby je od nich ściągać, prawda? To jest taka logiczna zasada. Wiecie, co moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy tutaj już zacząć badać powolutku taką jedną rzecz, jak dokładnie. Za każdym razem gubię się i nie wiem, gdzie to jest. Desanty. Transport. Tu, a my to badamy już. A, no fajnie, pomyślałem szybciej niż pomyślałem. Konwersja sprzętu. Może szybsze, może wydobycie? Nie, wydobycie też mi coś. Coś mi tu tak nie gra, coś mi tutaj nie pasuje, coś innego by tu zrobił, coś takiego, co by zmiotło sceną. 44, 43 czołgi, musimy czekać 2 lata jeszcze, aby zrobić. 417 dni, to nie jest już długo.
A wydajcie już to. Niestety nie mamy żadnych bonusów, ale mamy też 6 research slotów, które zrobią swoją robotę. Dobra, go here. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaatakujecie tutaj. Te pomarańczowe oddziały powinny się jakoś tutaj troszkę zbliżyć. Ten cały tutaj kociołek. Zróbmy tak, 18 sił tutaj, póki oni są jeszcze przygnębieni. 13 sił tutaj. Musimy troszkę ich bardziej... Musimy bardziej zbliżyć front do Sudetów. W ogóle powiem wam, że ten Drassler, który tutaj rządzi, to jest taki dobry ziomek w sumie w przeciwieństwie do Hitlera. O patrzcie, już Hitler powiedział, że no, Czechosłowacja, Sudety i tyle, a ten faktycznie Czechosłowacja, Sudety i tyle, no i widzicie, no i zostawił. A czy jak Adi zrobił? A jak Adi zrobił? No wiecie, jak Adi zrobił. Adi to wszystkich okłamał. To jest zbrodniarz wojenny. Dobra, czekajcie, będziecie atakować, może też tutaj zostań. Ty, to jest za trudno. No tak, zapomniałem, że kociołki robi się wyjątkowo trudno z powodu tego, że to jest czasem jedyny przesmyk, przez który te wojska mogą przejść. Przejść, bo oni się tutaj dostać za chwilkę. Możemy chwilkę, oczywiście wiadomo, poczekać sekundkę i tak dalej. Po to, by jeszcze raz ruszyć i zniszczyć. Zaatakujcie z drugiej strony. No nie. Najgorzej. To widzicie? Przebijają nasze pojazdy. Przebijają nas i to dość mocno. Niedobrze. To jest naprawdę bardzo złe.
Les Allemands étaient chez moi.
Dobra, atakujecie tutaj, atakujemy tutaj i udało się coś zamknąć. Spoko, musimy teraz chwilę poczekać, wytrwajmy, miła kawusia, herbatka i tak dalej. Setup GFFC, coś tam, coś tam. Właśnie musimy wziąć, musimy zrobić, widziałem tutaj kilka decyzji między odcinkami, które bym chciał zrobić. Po pierwsze chciałbym zrobić to.
M'a demandé je viens et où je vais.
Drugie, co to jest? A okej, jakieś coś tam, coś tam. Tutaj możemy sobie zmniejszyć troszkę przemysł na rzecz właśnie rozbudowy tych Castle Fortów, ale nie chcę na razie tego robić. Czekajcie, co chciałem zrobić? Jeszcze Warbandsy to na razie nie. Civil Crackdown moglibyśmy za chwilkę zrobić.
100 fois, j'ai perdu femme et enfant.
Chciałem zrobić to. Tutaj możemy sobie dać fajne rzeczy, ale na razie wolę sobie dodać inne. Cyk, cyk. O, coś takiego. No i serwis propaganda poszła, prawda? Poszła, poszła. No i teraz chwilkę poczekamy, oni za chwilę się tutaj troszkę wykrwawią. No infrastruktura siada w tym miejscu. To jest akurat największa bolączka tego obszaru, że ta infrastruktura nie postanowiła z nami współpracować w żadnym stopniu. Dobra, robicie to tak, robicie to tak, a wy robicie to tak. No i przez to będą zgnieceni, a jeszcze będą overruny, bo będziemy na tyle szybcy, że wjedziemy po prostu w ich miejsce, kiedy oni będą się wycofywać. Czyli kiedy oni się wycofują, powiedzą, no tu są nasi, hehe, a tu już francuskie czołgi z artylerią samobieżną 155 mm. Enfurt, dobra, moglibyśmy ominąć Lipsk.
Il ne reste
Tutaj jeszcze nie są góry, tutaj moglibyśmy jeszcze w lasach się bić. Jak to jest? Lasy dają nam mniejszy, znaczy lasy dawały mniejszy minus, to tak, 20 albo 70, prawda? Tak.
dans les prisons des frontières.
No to go! No to co my czekamy? Musimy jakoś zaatakować, czekajcie, Enfurt będzie chciał zaatakować, bo to są łąki. Na łąki to wiecie, tam gdzie są łąki, to my się wbijamy easy.
La liberté revient, on me
Czekajcie. Tyk, może tak zrobimy.
Musielibyśmy jeszcze raz tutaj wjechać. Może tak 3 oddziały zostawmy. A czekajcie, 3 zostawimy, a 6 jedzie dalej. Możecie to tak. O, nawet overrun się zrobił, bo byliśmy na tyle szybcy. I teraz moglibyśmy ich naprawdę rozdzielić. I cyk, i tu. Go, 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 go. Dobra, i udało się oddzielić. Czy teraz ci tutaj? A nie, nie będą tracić zaopatrzenia, bo mają Bratysławę. Grrr. I cały ambitny plan poszedł. No. Wait, niebieski oddział. To jesteście wy. Macie się tylko połączyć tu. To jest wasz rozkaz, abyście się tutaj łączyli. Ile tu jest 13 dywizji, tutaj jest jakoś podobnie. Dobra, spoko, myślę, że tutaj się wybronimy. Albo moglibyście zrobić to inaczej. Tak. Usuńcie sobie ten rozkaz tu i to, bo to będziecie sami się dokładać, będzie to szkodziło naszej armii. Wy jesteście wymi, prawda? Wy jesteście pomarańczowymi. No w sumie jedyna pomarańczowa, więc zostawcie tak. Tu możemy wystawić nasze 24 dywizje pancerne. Tutaj, pyk, proszę bardzo. Dostaniecie się pod rozkazy tego marszałka PTU, który dowodzi troszkę gorszymi jednostkami, ale spoko. Dobra, cyk. No wiem, że to miały być też jednostki przeznaczone na desant Gdańska, ale w sumie nie mamy jeszcze tego, nie mamy jeszcze zrobionej technologii landing craftów, więc chciałem to zrobić. Ja bym tutaj przeznaczył te jednostki na szturm na Berlin, te nowe. Bo te stare moglibyśmy na przykład jakoś inaczej posłużyć. Dobra, cyk, stop, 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 training Tunezja, no właśnie minęliśmy parę punkcików. U. O! O! Czyli tu zbieramy fightery, a tu zbieramy close air supporty. No robimy to, go! Moim zdaniem to będzie lepsza opcja na wszystko i na wszystkich. Fabrykę mamy troszkę zniszczonej, więc na razie nic nie dokładamy. Nasze czołgi niech tu podjadą. Nasze czołgi niech tu podjadą z panem Żanem de la Tryty coś tam. I już atakujcie. Cyk. Wiem, że jesteście nowicjuszami, dopiero co wsiedliście w te pojazdy, ale spokojnie, armata 155 mm działa jak należy, więc nie powinniśmy się tu niczego bać. Tylko jak będziemy mieli tak dużo tych pojazdów, to czy nie będziemy marnować paliwa? Będziemy marnować, ale czy jak dużo? Nie wiem. Bo tu nie zaatakujecie, prawda? Nie no, tu dacie radę, tu widzę, że świetnie przebijacie. Znaczy nie każdy was przebija, tylko 3 na 5. Mogło być gorzej. Pomimo, że nas nawet przebijacie, to i tak nie dajecie na nas rady. A tylko się tutaj przebijemy, wbić się tutaj, o, wbić się tutaj i zniszczyć ich. To wtedy będziemy mieli super sytuację. Jedna piechota. Dziwne, że ta piechota nie weszła do obrony, ale to jest Hearts of Iron. Dobra, udało się. Weszliśmy naprawdę w fajne miejsce. I teraz możemy próbować wjechać do Berlina. Dosyć tutaj. Możemy próbować teraz wjechać do Berlina i to byłoby coś takiego, to tylko ataku się nikt nie spodziewał, bo każdy spodziewał się pancernych, nowych zastępów, wielkich, potężnych, twardych i tak dalej, no, doświadczonych w walce, a tu Berlin zdobędą sobie nowicjusze, co nawet dostali się do poboru. Landing crafty. I teraz moglibyśmy zrobić desant w Gdańsku.
Czekajcie, bo tutaj w sumie jedna rzecz mnie zastanawia. A, tutaj latają taczka, ale nie, te kasy nie wspierają ich. Aha, dobra. Tak, na razie wspieracie te tutaj. A wy wspieracie tutaj. Wy tak samo nie musicie bić w tym powietrzu. Wy możecie bić się tu. Sądzę, że to może dać radę. Dacie radę? Dacie radę, nie? Bo mam... Jezus, macie tutaj tych samolotów, musimy coś tutaj wezwać więcej. To lotnisko w Berlinie jest lotniskiem w Berlinie i to jest najsmutniejsze. Dobra, jeszcze raz go. I co, dacie tym razem... Wy macie heavy tanki! Ale przebijamy te heavy tanki. Jakie to będą heavy tanki? Tygrysy, 41 rok. Niedobrze. Znaczy spoko, bo w przyszłości będziemy badali sobie AMX-50T, więc mamy na wyrąbce to, co oni będą robili. Dobra, zróbcie może to. No ale jednak, to jednak będą męczące przeciwniki. Dacie tu radę czy nie? Nie no, Berlin będzie za dobrze chroniony. Nie chcę... Zróbmy to inaczej. Zróbmy to inaczej. Zaatakujcie tu. Berlin jako miasto samo w sobie będzie super bronione. Będzie tam najlepsza ilość dywizji, więc my musimy zrobić to, co zrobili mniej więcej Sowieci. Aha. Spoko, nie no. Fajnie. No to tyle z mojego ambitnego planu zamknięcia ich na dwie strony. Naprawdę. Tyle z tego ambitnego planu. Były plany, wszyscy myśleliśmy, co można fajnego zrobić. Ej, dupa, dupa. Zupa z trupa, nic mu nie da się. Moglibyśmy wezwać tutaj więcej close kasów? Moglibyśmy. Tylko musielibyśmy tu lotniska rozbudować. Dobra, może zróbcie jeszcze to na przykład. Będziemy musieli pobić się z Japonią wkrótce na morzu. Wyślemy sobie do naszego Wietnamu jakieś okręty i z tych okrętów coś pomyślimy. Czekajcie, bo tu idą szturmy cały czas. Twarde szturmy naszych zmobilizowanych zastępów pancernych, ale nie no, przebijają się. Zostały tylko jeszcze dwie dywizje, które bronią się pod Berlinem. Udało się. Teraz moglibyśmy na przykład pomyśleć, czy nie ruszyć tymi naszymi dywizjami Charles de Gaulle'a i nie zamknąć ich z drugiej strony. Spróbujcie coś takiego zrobić. Spróbujmy coś takiego i pod Lipsk. Bo Drezno zdobyliśmy? Nie, Drezno jeszcze nie zdobyliśmy. Drezno jest tutaj. Kocie złaś. Czekajcie, atakujemy tu. Wy atakujecie tu. I z dwóch stron. Tak samo moglibyśmy zablokować tutaj wojska ewentualne wsparcia Berlina, żeby ich przycisnąć. A wy nie zostaliście wezwani tej wojny? Nie zostaliście. No ale tak czy jak Słowacja, co może zrobić Słowacja przeciwko... Jakim cudem wy się tak łatwo wbijacie w nich? A, zamknęliście ich. Nieźle.
Dobra, cyk. Musielibyście ich teraz tak przycisnąć ładnie. I cyk, i tu, i tu. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Opas, kamarad, opas, kamarad, opas, opas. I teraz co przyciskamy? O, właśnie coś takiego. I teraz moglibyśmy zrobić taki myk. Związany z przyciśnięciem ich tak do końca. Takim jednym masowym zniszczeniem, które spowoduje u nich największe bóle brzucha i gorączki. Czekajcie, atakujcie tu, atakujcie tu, bo oni tu zaopatrzenia za chwilę nie będą mieli. Już teraz nas nie mają. Tracą to zaopatrzenie bardzo szybko. Cyk. Cyk. Moglibyście zaatakować tu, a wy mogliście zaatakować tu. O, coś takiego właśnie. I dzięki temu przyciśniemy w tym miejscu. I Berlin mamy już pod trzema prowincjami nawet, nie? Berlin już jest pod trzema prowincjami. Kolejny overrun poszedł. Tak strategicznie, logicznie. Nie, bo tutaj musimy jeszcze zaatakować. Czekajcie, nie, to wy się tu wybronicie. Dobrze, podesłaliśmy tutaj w sumie tę jednostkę. Bośmy stracili prowincję, ale bardzo nie lubię tracić prowincji. Dobra, cyk. Moglibyście obkrążyć Berlin. I powinniśmy teraz właśnie zrobić w stylu sowieckiej taktyki. Powinniśmy zrobić coś w stylu sowieckiej taktyki i obkrążyć ich na przykład. Obkrążyć całe to miasto i zacząć bombardować. Gdyby tak wyćwiczyć jednostki samymi artyleriami i zrobić taki symboliczny widok, w którym artyleria niszczy Berlin. Dobra, ale tak się chyba nieźle, nie? Zablokowaliśmy im. Czy wy przez to tracić zaopatrzenie? Ja pamiętam Hearts of Iron 1, w pierwszej części ogólnie Hearts of Iron, było tak, że jak się obkrążyło stolicę, a te prowincje były ogromne, więc to było nawet w miarę trudne. Ale jak się obkrążyło całą tą stolicę, no to nigdzie indziej zaopatrzenie nie docierało. Jakby tylko zaopatrzenie produkowało się w stolicy i stolicy szło wszędzie. A tak to wiecie, no mogą zdobywać zaopatrzenie, bo tutaj walczą, no to mają to zaopatrzenie, prawda? Dobra, no to uwaga, musimy przepuścić masowy wielki szturm. Może zróbcie to tak, może jakieś wojska tutaj, żeby każdy miał jakieś kilka czołgów do ataku. No i tak, tyk, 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 tyk. I go! Wow! Mnóstwo, 7 dywizji naraz będzie walczyć, ale Kotan Henrici, no nie masz szans w tym przypadku i działaniu. Dobra, zróbcie to tak. Tu są łąki, tu są łąki, a tu są lasy. A tu może być więcej, tu może być mniej. Czekajcie, wy zrobicie rajd tak, tak, tak. A wy robicie rajd tak i tak. Albo nie, wy robicie rajd i tak i tu. Dobra, go. Spróbujmy coś takiego. Ile tu jest dywizji przypisane? Jak to 15? A gdzie jest cała reszta? A cała reszta to gdzie jest przypisana? No, ja się pytam. Ja się pytam, gdzie jest cała reszta przypisana dywizji. Chyba że tutaj się przypisaliście. No i teraz powinniście atakować od Rostowa. Go, go Rostów, no, go Rostów. Robimy raz, dwa, trzy. Czekajcie, i teraz powinniśmy jeszcze raz. Teraz możemy wykorzystać całkowicie szybkość naszych pojazdów. Robicie raz, robicie tak, tak, tak i tak. Proszę bardzo, takie szachy to są, tylko takie bardzo szybkie szachy. To są takie szybkie szachy dla ludzi z szybszym refleksem na przykład. Cyk, i proszę coś takiego. No tu jest 10 dywizji. Stracili jeszcze 5 milionów, za mało coś. Ile tu jest dywizji? 6, 16 dywizji, ale dlaczego, gdzie jest podziały się nasza reszta?
No i Szczecin zdobyty. Moglibyśmy teraz pójść w stronę odbijania Polski i zniszczenia Słowacji na przykład. Gdzie jest wasza stolica? W München. Okej, czyli robimy sobie północne Niemcy i południowe Niemcy. Was tutaj się produkujecie prawda w fajnych ilościach, tutaj też tak samo. Moglibyśmy inaczej produkować te, samo, tutaj produkować was. Może już nasza względu troszkę mniej tych. Jakieś fightery, 377. Coś takiego możecie zrobić na przykład. A tego Amelii nam brakuje. A, bo nam Stany Zjednoczone nie wysyłają tyle, ile powinny. Dobra, dawaj nam ty, dawaj nam ty. Dobra, Francuzi wjeżdżają do Polski, dawać, go, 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 go. Go Polska. Nie to. Go Polska, już. Jedziemy zniszczyć ich. Nasze dzielne dywizje, zastępy pancerne mówią nam, zniszczymy ich. Dlaczego 20? 20? Ma być 24 w tym miejscu jednym, tu. Przestańcie wchodzić w okrążenia z jakimiś dywizjami, których, nie wiem, znaczenia nie rozumiecie. Dobra, i jedziemy teraz pod Gdańsk. No, może desantu nie ma, ale też jest zarobiście. <laughs> Tu się bijecie. Dobra, wiecie, co moglibyście teraz zrobić? Rozdzieliliśmy już tak dużo wojsk od tego. Powinniście moim zdaniem zaatakować. Cyk, cyk, cyk i cyk, cyk, cyk. No go. Powinniście tak naprawdę wejść teraz. Dobra, Polska jest odbijana. Gdańsk tutaj się już znajduje. To będą kory polskie, prawda? I czy my atakujemy teraz przez rzekę? To mnie ciekawi. Atakujemy przez rzekę. Ciekawe. Why? Why? Nie, tak nie wolno. Spróbuj zaatakować z drugiej strony. Pomoże im to trochę. Właśnie, Modern Blitzkrieg też nam dużo pomoże. A wiecie co? Zróbmy jakiś szybki, jeden zdecydowany atak w stronę naszego przeciwnika. Przy okazji Polacy wystawili jednak nie, to protektora w Maroko. Myślałem, że Polacy wystawili jakieś siły. A tu Maroko nam wysyła siły i jeszcze lepiej. Modern Blitzkrieg skończony, samoloty skończone, okręty, moi drodzy. Tutaj. Zróbcie jakieś badania morskie, bo jak mówię, jak chcecie bić z Japonią, to jednak będziemy potrzebowali tego wszystkiego. Zróbcie teraz taki atak tu, żebyśmy troszkę tych Polaków trochę uwolnili. Bo jak uwolnimy trochę Polaków, no to tych trochę Polaków będzie nam trochę bardziej pomagało. Tylko za mało mamy tych sił w tymże rejonie. Albo gdybyśmy na przykład zamknęli ich tu. Gdybyśmy zamknęli ich przy stolicach czechosłowackich. Zróbcie tak. Dobra, Bromberg został zdobyty. Przez Bromberg przejdziemy na lotnisko. To będzie kolejne lotnisko na 4, chyba mnie 600 samolotów, tak? 600. No skąd żem to? Jak to? Jak na żywo? Dobra, szybko się się wycofają. Dobra, udało się. Teraz robimy cyk i Polska już robi się różowo na mapie. Robi się pięknie różowo na mapie, gdzie Polska jest uwalniana i tak dalej. Jeszcze Polska nie zginęła, jak mawiali najstarsi obywatele Polski. No w sumie nie zginęła, bo przybyła w końcu odsiecz. Trzeba będzie odbić Warszawę. A, Bromberg tam przypadł? Czemu?
A może to Polacy nie mają tutaj korów, czy coś? Myślałem, że Polacy mają na te kory. To skoro ich, to czemu nie dostali tego? Wiecie co, bo w sumie moglibyśmy ich jakoś przycisnąć ich. A zróbcie to tak. I szybko musimy zamknąć ich tu. O, coś takiego. I teraz tak. I teraz tak. Tak. I cu. A o coś takiego. Żebyście mogli ich jak najszybciej i jak najłatwiej zniszczyć. Go Breslau. Możemy zrobić im taką jesień średniowiecza. I cyk, i proszę Państwa, i lecimy, i Breslau za chwilę zdobyty. I to możemy tutaj zamknąć kolejne oddziały. No, dobrze idzie. Katowice za chwilę zdobędziemy, za chwilę stolica Śląska też zostanie odbita. W ogóle jara mnie jeden fakt, nie wiem czy wiecie, ale tym razem święto Wojska Polskiego będzie właśnie w Katowicach i ja się tak z tego cieszę, mam do Katowic rzut beretem, że tak to nazwę. Mam do tego rzut beretem, dlatego, no wiecie, wsiadam jeden autobus, jestem za 20-30 minut w Katowicach. No i w tym roku sobie chyba nie odpuszczę wizyty. Będzie coś niesamowitego, tak wiecie, zobaczyć, o, pan prezydent, nie no, prezydent akurat często, prezydent Duda często bywa we Włoszech, bo w sumie jest z tego miasta, znaczy ma rodzinę z tego miasta, więc to akurat nie jest nic dziwnego, jak przyjeżdża. No ale tak czy siak. Dobra, ile tu macie? 4 dywizje, a tu? No trochę mniej. Nie no, zniszczycie ich tutaj łatwo. I cyk, i jeszcze raz tutaj wjedziemy, tutaj overruny. No Polska, Polska, wystaw jakieś siły do walki. Polska first to fight. Panie Jędrzej Morawiecki. Panie Morawiecki, proszę działać. Gdybyśmy zaczęli zaatakowali teraz pod Łódź, gdybyśmy zamknęli pod Łodzią na przykład. Oblężenie pod Łodzią na przykład. To jest piękny sen. Łódź została zdobyta. Łódź Bałuty się cieszą. Wszyscy myśleli, że Łódź Bałuty zostały zniszczone i spalone, a one były cały czas takie same. Pieniążki proszę od kolonii, żebyśmy całkowicie już za chwilę zrezygnowali z inflacji, żeby nasza waluta była potężna, silna i tak dalej. Możecie to zrobić. Więcej wyprodukujemy, wait. Ile tu lata? Ojej, a wy tutaj nas bijecie. Nieprzyjemnie z waszej strony. No i macie tutaj się bić z nimi. Macie zniwelować te wszystkie Junkersy 8-8. Dobra, i go odbijanie Polski, go odbijanie Polski. Włosi, ziemi włoskiej do Polski. Warszawa odbita. I teraz zapolećcie tutaj. Zobaczymy, co się stanie, jak zdobędziemy te rejony. Na pewno coś ciekawego się stanie, ale co, nie wiem. Czekajcie, bo skoro tutaj mamy, w sumie, gdybyśmy zrobili Ostrawę, a Ostrawa to jest ciężki teren do zdobycia, bądź co bądź. Gdybyśmy zrobili Ostrawę, to moim zdaniem moglibyśmy nawet coś fajnego porobić. Zamknąć kolejne oddziały przy Czechach, na przykład. Dobra, go here, go here, go here, go here. Go heszkę meszkę.
Możemy rozdzielić nasze dywizje żargony pancerne, żeby jeździły różnie. To są za szybkie dla tej piechoty. I teraz możemy przycisnąć tutaj. O, i overrun. Super. Właśnie o coś takiego mi chodziło. Gdańsk musi zostać zdobyty. Po pierwsze uważam, że Gdańsk powinien zostać podbity i zdobyty. Tak samo jak, czekajcie, nie, bo to pojazdy pancerne powinny tu jeździć. Za szybko jeździcie. Możemy zrobić to tak, czekajcie. Jak moglibyśmy to ogarnąć? Była walka o Ostrawę. A, zamknęliśmy ich tak czy jak. Czyli Ostrawę zdobyli Czesi. Oki. Czyli zamykamy ich teraz tu. Katowice zostały odbite? Jakoś chyba tak. Nie. Nie zostały jeszcze zdobyte Katowice. Nie! Nie będzie parady. Właśnie, gdzie są nasi dzielni partyzanci? Czyżby ich wybili? <laughs> Gdzie są nasi dzielni partyzanci, co zostali nam zwiat robili? Dobra, zamknięte kolejne oddziały. Mogliśmy teraz się skupić na atakach w innej strony. O, jeszcze przy okazji tutaj odkryliśmy już do końca technologie lotnicze, doktryny. No jedź nasz atak, zamknijmy ich tu i tu. Po to, żeby nasza zrobić im krzywdę here. Czołgi, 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 czołgi tu walczą. Tutaj są jakieś inne czołgi. Tu jest wiele różnych czołgów. No i na dwie to od razu idzie jakoś łatwiej i przyjemniej. Tylko czy tutaj Close Air Support latają? No właśnie nie. W Polsce nie latają. Ale tu miałyby jeszcze zasięg. Gdyby chciały walczyć na przykład. Zniszczycie ich tu, raczej Gdańsk zostanie podbity szybko, tak odnoszę wrażenie. Bo tutaj się bronicie, jeszcze ostatkami sił, ale się bronicie. Dobra, spokojnie, tak w końcu tu padniecie. Nuklearne reaktory. No to teraz jak są nuklearne reaktory, to badamy bomby atomowe. Bo mam ambitny plan. Gdzie są nuklearne reaktory? Nie powinny tutaj być? Ej, gdzie moje nuklearne reaktory? Ej, serio, gdzie one są? Czy ja jestem ślepy, czego tutaj nie ma? Nie ma tutaj. One powinny gdzieś tutaj być. Ja się pytam, gdzie mój nuklearny reaktor? Gdzie jest mój RBMK? Zrobię im Czarnobyl z jesienia. Czekajcie, tutaj zamykamy kolejne oddziały, to moglibyście za chwilę jakąś dywizję pancerną serdeczną wysłać na przykład tu. Ten Gdańsk się broni gorzej niż Wrocław 45. Manstein jeszcze broni. A Manstein ma w ogóle skill jakiegoś? Pokaż ty się. No jest gorszy niż Charles de Gaulle w tej rozgrywce. Co z tego? Skoro i tak wszystkich pobijemy. Znaczy musimy zdobyć ten w sumie ten rejon. Dobra, zróbcie to. Ej, dlaczego nie możemy robić reaktorów nuklearnych? Ja rozumiem, że może wybuchnąć, może kliknąć zły znaczy mogą pręty paliwowe tam się popsuć i tak dalej, no ale to przykre trochę. Dobra, tam sobie ktoś wejdzie, możemy odbić do końca te miasta, wszystkie tutaj here go, here go, here go, here.
Harry, Harry. Ej, zdobyliśmy Gdańsk. No i w sumie teraz te wojska są zamknięte. No i go here tu. No i zdobywamy, zdobywamy, zdobywamy. Czyli mamy północ, czyli Niemcy już Deutschland Reich ma powoli wielkie kłopoty. Potem musimy jakoś przetransportować wojska do Indii, ale to chyba nie sądzę, że nie będzie aż takie trudne. Wy się też tutaj z nim bijecie, więc oni mogą stracić trochę floty. No właśnie, mamy 206 okrętów na nasze 140. Ale będziemy mieli samoloty. Tylko musimy zdobyć jakąś wysepkę. Musimy zdobyć Tajwan. Na Tajwanie zdobywamy, budujemy lotnisko 2000. Potem zdobywamy to, Okinawę. Zdobywamy Okinawę, budujemy 2000 lotnisko i bombardujemy strategicznie. Tak, to jest mój plan na grę. Tylko nie mamy surowców. Nie mamy w ogóle surowców i to mnie bardzo boli. Wiecie co, może zmniejszymy tutaj produkcję na to, tak surowca nam nie będzie brakować na przykład. Nie no, sądzę, że będziemy mogli to porobić jakoś logicznie i w miarę sensownie. Tylko czekajcie, jak wygląda czas? 26 minut, okej, czyli moglibyśmy jeszcze skapitulować Słowację i byłby koniec, kaput. Czekajcie, to jest wasz koniec tutaj, nie? Tak, bo wy ich zablokowaliście. Och, nine, dla was takie nine straszne. Pewnie drzecie się teraz 999 po nocach. I go here. Aż zdobędziemy Koszyce. Go Koszyce. Oni tu nie mają zaopatrzenia, to są, w dużej części tu są wojska niemieckie, które nie mają dostępu do zaopatrzenia ze swojej stolicy nawet. Ale są też słowackie wojska, które nie potrzebują zaopatrzenia ze swojej stolicy. Dobra, badajmy bombowce strategiczne. Jeżeli coś mamy zbombardować Japonię bombami zapalającymi w Tokio, które spowodują większe zniszczenia niż bomba atomowa, to tak trzeba to zrobić. To. Coordinate Air Support. Co to robi? A, modele z Air Supportów. No spoko, bo w sumie jeszcze chyba nie wybadaliśmy. A nie, Słowacja skapitulowała. Jej! Ej, gdzie są te wojska niemieckie? Mówcie, że uciekły na czarnej fladze, bo się zaśmieję. Nie wiem, ale moim zdaniem operacja wyszła naprawdę fajnie. Polska wygląda trochę jak niepełnosprawny brat bliźniak czy coś. Więc, moi drodzy, ja jestem Szpaku Szpakowski, a to jest Fuhrerreich francuską huntą. Trzymajcie się, a czekajcie, jeszcze nie. Zakończmy już to, co zrobiliśmy. No! I mamy inflację minus 2%, czyli pieniążki są jeszcze więcej warte niż były wcześniej. Trzymajcie się ciepło, cześć!